Na audycję zaprasza Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Dolnośląski Oddział Regionalny.
Nazywam się Mariusz Urbańczyk, jestem zastępcą dyrektora Dolnośląskiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Od dziewiątego września rolnicy dotknięci kryzysem COVID dziewiętnaście mogą składać w agencji wnioski o pomoc. Wsparcie finansowe przeznaczone jest dla tych rolników, którzy w związku z wprowadzonymi ograniczeniami handlowymi mieli problemy ze sprzedażą swoich produktów lub musieli je zbywać po obniżonych cenach. Warunkiem otrzymania pomocy jest prowadzenie według stanu na dzień pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku działalności rolniczej w zakresie chowu lub hodowli co najmniej jednego z takich gatunków zwierząt jak bydło domowe, owce, kozy, trzoda chlewna lub drób hodowlany. Pomoc przysługuje także rolnikom, którzy zajmowali się uprawą roślin ozdobnych w szklarniach lub foliowych tunelach. Wsparcie ma formę jednorazowej płatności ryczałtowej i jest uzależnione od rodzaju i wielkości prowadzonej produkcji rolnej. Maksymalnie może wynieść siedem tysięcy euro. Wnioski można składać w biurach powiatowych na agencyjnym formularzu do trzydziestego września. Można to zrobić osobiście drogą elektroniczną za pomocą ePUAP lub przesyłką pocztową. Wypłata środków na konto rolnika nastąpi w miesiącu wydania decyzji o przyznaniu pomocy przez kierownika biura powiatowego agencji. Decyzje te będą wydawane w terminie do siedemdziesięciu pięciu dni od dnia zakończenia naboru wniosków. Przyznana kwota pomocy zostanie przelana na rachunek rolnika wskazany w ewidencji producentów.
Więcej informacji dotyczących rolnictwa na stronie internetowej Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz na portalu facebookowym Dolnośląskiego Oddziału Regionalnego.